Samsung Qled, w tym przypadku 50 cali. Ale co się dzieje? Po podłączeniu kabla zasilającego telewizor się restartuje. Zaświeca się podświetlanie na chwilę i gaśnie. O, tak jak teraz. Cyk i gaśnie. I teraz tu jeszcze chyba ikonka też mruga. Ta dioda powiedzmy z pilota na dole. No nie, nie mruga. Myślałem, że ona jeszcze mruga, że coś sygnalizuje, ale nie. Po prostu telewizor się restartuje cały czas. Tu będzie widać przez tą szparę. Uruchamia się i gaśnie. I tak w koło. Tak wygląda tył naszego telewizora. Mamy główny zasilacz, mamy płytę główną tutaj i dwa głośniki. Nic więcej. No, nie ma nic więcej, tu nie ma jakiejś filozofii. <clears throat> Co możemy spróbować? Najpierw odłączamy całą płytę. Zobaczymy, co się będzie działo. Czy to jest wina zasilacza? Ok, jakby się teraz restartował tak samo, to wiadomo, że to jest zasilacz. Po prostu, że może kondensatory do wymiany albo coś, ale w tym przypadku nie jest to zasilacz. Widać, że telewizor cały czas świeci teraz. Wyłączamy z powrotem, wpinamy płytę. Ściągniemy sobie ten głośnik. Teraz albo to robi nam tutaj płyta, czyli tu jest chip z pamięcią. Bardzo często w tych telewizorach tak samo leci oprogramowanie, trzeba wymieniać kość, programować na nowo. Teraz sprawdzimy sobie, czy nam to robi matryca, czy nam to robi płyta główna. Ok, matrycę mamy wypiętą, mamy wpięty zasilacz i płytę. O, był dźwięk z systemu, powiedzmy z uruchomienia, czyli płyta jest ok, oprogramowanie telewizora ruszyło, jest w porządku, działa. Czyli nasz problem jest w samej matrycy. To jest Qled, także świeżutko po gwarancji oczywiście, jak w zasadzie chyba wszystkie Samsungi aktualne. Świeżutko po gwarancji, tam 3 miesiące, 4 miesiące i coś się z nimi dzieje.
Tu chyba ktoś przede mną był, bo ta taśma była odklejona, ja jej nie odklejałem. Ale okej. Wiemy, że zasilacz działa, wiemy, że płyta startuje prawidłowo, wiemy, że mamy problem z matrycą. Schodzimy niżej. Tutaj mamy taśmę. Tu jesteśmy wpięci grubą taśmą do matrycy. Tu mamy przeskok. Jedna taśma do drugiej. Teraz nie wiemy, która strona nam to robi. Czy robi nam problem prawa, czy lewa strona matrycy. Odepniemy sobie prawą. I zostawiamy tak luzem. Czyli teraz uruchomimy tak jakby pół matrycy. Ok, jest podświetlanie, jest dźwięk. Czyli powinno mi teraz pół matrycy świecić. Nie, nie świeci nic, ale tylko podświetlenie działa. Ale wiemy, że ta część ekranu robi problem. Bo z tą częścią podpiętą cały czas działa. Także wiemy, że tutaj jest problem z tej strony. Co będziemy musieli zrobić? Musimy wyjąć sobie teraz tą taśmę. Teraz, gdzie to jest? Na tej taśmie mamy piny. Musimy sobie wziąć taśmę, kawałek taśmy teraz, takiego kaptona czy czegokolwiek, taśmę do pieniędzy. Trzeba będzie zakryć kawałek ścieżek. Ok? Tu mamy grubą na przykład ścieżkę, widzimy, że tu jest zasilanie. To ja sobie zacznę stąd. Tak przykleję kawałek, taki większy i włożę taśmę do środka. Zobaczymy, jaka będzie reakcja. O co chodzi? Przykładowo na szerokość tej taśmy, tego kaptona, taki kawałek na przykład na pół centymetra powiedzmy przykleję i podłączę z powrotem, zobaczymy, czy się uruchomi. I teraz jeśli się uruchomi, będzie na pewno brakowało obrazu, no bo zaklejając te linie powiedzmy odetnę jakąś część pikseli, ale taki powiedzmy 5 mm kawałek przyklejam i po kolei usuwam każdą ścieżkę, czyli ucinam kawałek taśmy, uwalniam jedną ścieżkę, wpinam do telewizora. Jeśli się uruchamia, ucinam następny kawałek taśmy, wpinam do telewizora. Uruchamia się, aż zlokalizuję pin, który powoduje te restarty.
Ok, tu mamy moją taśmę teraz. <clears throat> O co chodzi? To jest nasza taśma. Zakleiłem sobie te piny. Dlaczego z tej strony zacząłem? Po prostu, no tu zobaczyłem najgrubszą ścieżkę, to mówię, to będzie zasilanie. Pojadę stąd, po prostu te piny zakleję. I teraz zakleiłem te piny, podłączyłem, zadziałał. I po kolei zmniejszałem tą taśmę, czyli odcinałem sobie jeden kawałek, potem odcinałem drugi kawałek, trzeci kawałek i tak po kolei jechałem, aż był moment, że dojechałem do drugiego pinu, tak? Pierwszy, drugi, do tego pinu, czyli do trzeciego pinu dojechałem i w momencie jak jego zwolniłem, to telewizor zaczął się znowu restartować, ok? Czyli wiem, że powiedzmy ten pin robi mi jakiś problem. Moment, muszę ostrość ustawić, bo na kamerze jest inaczej troszkę, ale do puenty. Ten pin powodował mi problem. Czyli teraz uwalniam wszystkie inne piny, zostawiam tylko ten jeden zakryty. Cała reszta będzie odkryta, zakrywam ten, który powoduje zwarcie. Znaczy ja myślałem, że to zwarcie. Takie było moje pierwsze podejrzenie. Ok, mam zwarcie, tędy idzie powiedzmy prąd i zwiera, muszę to odciąć. Natomiast tak nie jest. Po pomiarach wszystko wychodzi w porządku. Także myślę, że nie będzie to zasilanie, tylko będzie to komunikacja. Matryca wysyła, podejrzewam, że matryca wysyła tędy informację do płyty, coś jest nie tak, mamy się wyłączyć, nie działamy. Ale tak jak jest, odcinam taśmę, zostawię tylko zaklejony po prostu ten jeden pin. No i mamy to. Mamy ten jeden pin zakryty, ten, który mi powodował zwarcie. Idziemy zobaczyć. I teraz najważniejsze, kurczę, widzisz, tutaj jest mały problem. Zanim w ogóle podłączymy taśmę, zanim przetestujemy, muszę jeszcze o najważniejszym wspomnieć, o czym zapomniałem całkiem. Kawka. Kawka jest najważniejsza. Najpierw łyczek kawki, a potem możemy coś jeszcze myśleć nad diagnozą.
Wkładamy taśmę <clears throat> z tym jednym zaklejonym pinem, który nam powodował te restarty. Najpierw muszę trafić. No niestety PESEL robi swoje i człowiek ślepy. Jest linia prosto, jest. Ok. Teraz jeszcze może dam radę to złapać telefonem. Sekunda, sekunda. Szybciutko tylko sobie obrócę. Tu na dole, tutaj na dole jest cała nasza linia, powiedzmy, komunikacji i po kolei mierząc je wszystkie, żaden nie ma zwarcia. Tam wartości są w megaomach dosyć duże. Dlatego myślę, że ja po prostu zakryłem komunikację, a nie wcale zasilanie, powiedzmy, tych pikseli. Ok? Ale jedziemy. Wpinamy kabelek. Chwila prawdy. Ok, mamy dźwięk, czyli telewizor wystartował prawidłowo. Mogę ten głośnik z powrotem tu kliknąć. Zaraz zobaczymy sobie, gdzie jest pilot. Fajny pilot. Fajny ten Samsung tu piloty robi. Aluminiowy taki, malutki, ciężki, zwinny, ale fajny. Jest obraz. Wszystko działa. Ale zobaczmy sobie na jasnym tle. Od razu widać, co? Pasek. Po długości dwie kreski. Nawet więcej, 3, 4. To jest koszt tego, co zrobiliśmy, czyli zakryliśmy te uszkodzone piksele. Moment, ja go postawię jakoś normalnie. No i to jest nasz efekt. Linie na ekranie po środku. Tu, tu. Aktualizacja oprogramowania. Ok. Nic z tym nie zrobimy. To są właśnie nasze zakryte piny, które żeśmy zrobili. A one tak się będą wyświetlać teraz. Mamy dwie opcje. Albo będziemy mieli telewizor, który w ogóle nie działa, albo będziemy mieli telewizor właśnie z liniami. No chyba lepiej jak jest tak, nie? Jeszcze gdzieś tam można go dać, można coś pooglądać. Z daleka tego nie widać tak mocno, natomiast z bliska, no jestem przy samym telewizorze, no <laughs> wiadomo, że widać.
Okej, to tyle. No widzisz, jak ja rozwiązałem mój problem z tym telewizorem. Mam nadzieję, że troszeczkę chociaż wytłumaczyłem, o co chodzi. Jeśli masz tak samo Samsunga, który ci się tak o po prostu wyłączył, to już mniej więcej wiesz, jak możesz grzebać, co możesz zrobić, żeby go z powrotem przywrócić do życia. Dzięki, nara.